Hej, siemanko, z tej strony M C Diaxer, a to jest kolejny odcinek z Diaxowych Przygód. I cóż, witam was bardzo serdecznie. W tym odcinku co będziemy robić? No, będziemy oto zmierzać ten labirynt, ten labirynt, ten głupi labirynt. Tak, i co? W poprzednim odcinku mówiłem, że wyjeżdżam na wakacje. No i wyjeżdżałem na wakacje, to było dwa, aż dwa tygodnie temu. Tyle się nie widzieliśmy i... I no, bawiłem się świetnie, no może jakieś tam miałem małe problemy, ale myślę, że nic to nie zmieniało. I tak, znalazłem już poprzednio ten labirynt i znalazłem w nim diaksa i takie tam rzeczy. I co? Co by tu zrobić? No, zaczynajmy naszą podróż. Nie było mnie dwa tygodnie, było spoko. Co to są za spiderki mi się tutaj respią? What the fuck? Skąd one się respią? Aha, stąd. Eee, ty mi stój tutaj. Ty mi tu stój, mówię ci coś, żebyś mi stał, dobrze? Okej, dziękuję. E, tam nic nie ma. O, siodło może mi się przydać. Tylko po co? Po co to się nogi nocą, ale i tak mi się przyda. To mogę sobie wziąć. I idziemy dalej, bo tutaj chyba są kilka pomieszczeń ze skrzynkami. Albo dwa, albo, albo trzy. Nie pamiętam. Jak tu się dostać? Bo tu było jedno, widziałem. Tylko kurde, jak tu się dostać? Tam coś chyba dalej jeszcze jest, więc pójdę sobie tą dróżką. A, obok siebie. Tak, takie coś, takie coś. Spoko. trzydziesty szósty level, level już. Po prostu to tak szybko mija. Okej. I chyba jak mi się wydawało, to tu jeszcze było. Będzie. Musi być, musi być, będzie, będzie. Na pewno będzie. Musi być, na pewno będzie. No gdzie to jest? Czy ja stąd wyszłem, czy mi się wydaje? Gdzie to jest? Jezus! Jezus! Matko! Prawie się zesrałem. Jezu! Jak się wystraszyłem! Nawet nie wiecie, jak się wystraszyłem! Jezus! Jezu! Matko święta! Jezu! Oła, głowa mnie boli od tego strachu. O, muszę się uspokoić.
Okej. Chyba jest dobrze. Muszę zjeść pork chopa. Jezu, jak się wystraszyłem. Nie. Nie mogę. To było, to było, to nie, nie, ja tego nie umiem ująć nawet, jakie to było. Co to jest? Czy to jest wiewiórka? Poczekaj, wiewiórko, muszę cię zabić. Muszę cię zabić. Zabiłem cię. No, dziękuję. O, pajęczy, o, oczy pająka mi się przydadzą. Za to wyrzucę, okej. Co, co ja miałem tutaj? Coś mi się przewidziało ze slime'em. Czy coś. Dobra, nie wiem, teraz musimy się jakoś tutaj dostać na górę. Okej, kurde. Jasnogłaz wyrzucę sobie. Okej. I będziemy teraz niszczyć tutaj te rzeczy. Tworząc o takie schodki jakby. Tylko co mi te schodki dadzą? Otóż wejście na górę. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale od dawna nie nagrywałem i nie jestem kompletnie, nie jestem przyzwyczajony do nagrywania teraz. I no cóż, muszę się jakoś przyzwyczaić, tylko najpierw muszę zabić o tą istotę. Pff. O, dużo mi dała. A, spoko. Naprawdę nie wziąłem jeszcze... What the fuck? Naprawdę jeszcze dwóch spawnerów nie wziąłem? Nie, no nie gadajcie. Nie wziąłem jeszcze dwóch spawnerów. A ja już idę. What the fuck? Ale beka. Dobra. No cóż, muszę po nie iść, bo co? Tu był gdzieś ten piesek! Piesek, piesek, tak, piesek. Dlaczego one od razu się na mnie rzucają, jak ja ich nawet nie dotkłem jeszcze? Dziwne. Wow, łuk, ale po co mi kuźne łuk? Bez sensu. Okej, jeszcze tu był jeden. A, jest! What? Co tu robi pióro? Hmm, nieważne. O, no to rozwalamy. Czego to w ogóle jest spawner? Świetlików? Czy mi się wydawało? Ja tam nie wiem. Chyba świetlików tu coś jest. Coś latało. Coś latało i ten. I właśnie najlepsza rzecz, która jest w tym scrollu, co ja mam teraz przy sobie. Muszę wam to powiedzieć. No najpierw stąd wyjdę, ale tędy... Nie, nie tędy, bo tam już sobie drogę zrobiłem.
I jak stąd wyjdę z tego labiryntu? Czy ja dwie skrzynki wziąłem, czy tylko jedną? Ja <laughs> tylko jedną wziąłem, ale kolej ze mnie. Ej, to może tutaj też tylko jedną wziąłem, przypadkowo, nie zauważając. A nie, tu chyba tylko jedna była, spoko. Okej, mm, przepraszam naprawdę, że tak cicho mówię, ale mam słaby mikrofon. Jak ktoś nie, nie dosłyszy mnie, to naprawdę musi mieć dobry głośnik, bo no nie będę kupo- leciał do sklepu i kupował kolejnego głośnika, żeby wam było ok, bo to nie ma kompletnie sensu. To żadnego w ogóle sensu nie ma. Ale myślę, że nie sprawia to jakiegoś dużego problemu. Jak wyjdę, to wam pokażę, co to robi, bo to jest zarąbiste. Naprawdę, to jest super. Jak ja kurde, tu wyjdę. O, mleczyk. A, mleczyk tam leżał. What the fuck? Jezu, myślałem, że tam jakiś potwór jest, czy coś. Okej, ale, ale mam, ale wyszedłem po prostu, bo to było takie naturalne wyjście, że ho, ho. Ale ładnie to zrobione jest, jak to na minimapce wygląda. Naprawdę fajnie to na minimapce wygląda. Czekaj. What? Czy tu mi się... Czy tu są jakieś cave'y, czy mi się wydaje? No, jakieś cave'y małe są. No. What? O, to mi się zrespiło. O, pod tym coś jest, za chwilę to zobaczymy. Patrzcie na to. Top, to, to, tom! I mam prywatnego zombiaka, który... Co? Który? Który będzie mnie bronił, tak. Ale nie chcę już tego używać, więc go szybko zabiję. On nawet mi nic nie robi, jak ja go biję. Expa chyba nie dostaję za to. Mogłem go zostawić w sumie. Dobra, jeszcze tylko tu zobaczymy. Ła, nic pożywnego. Okej. Ale ładne, ładne pomieszanie. Którędy? Bo ja nie wiem, już się gubię. Tędy, no. Okej. Znowu to coś mnie przestraszyło. I cóż, bez mniejszego pitolenia, czy jak ja tam to wolę ująć. Naprawdę to epicko wygląda ta, ta dziura. O. No to... What the fuck? Jak to chodzi? Dobra. Ym, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Ja tutaj Koks Diaxer z moim mieczykiem kłaniam się wam, jak to się robi. O tak, kłaniam się wam, kłaniam się wam i dzięki, cześć i na razie!